Kiedyś nie było takich rzeczy za dawnych czasów i ludzie żyli.
No właśnie.
Po sto lat, a teraz żyją po czterdzieści.
Jestem już tak, tak stary, że zanim wybudują, to już mi to nic nie będzie robiło.
Myślę, że może się postara pan Tusk.
O.
Bo to panie takiego nie widziałem, jak ten rząd był.
Ale...
Są różni ludzie, czasami pod wpływem jakichś używek.
Cześć widzowie, dzisiaj poruszymy temat elektrowni jądrowej i zapytamy mieszkańców, czy chcieliby takich inwestycji, czy jednak blokuje nas dalej historia z Czarnobyla. Jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Pytam dzisiaj, czy w Polsce powinna powstać elektrownia atomowa?
Jestem za.
Tak?
I tak, i nie, bo właściwie to, to jest potrzebne.
No jest potrzebne.
No bardzo.
Mhm.
Nigdy w życiu.
To jest bardzo trudne pytanie, bo z jednej strony chcielibyśmy być zabezpieczeni, no ale z drugiej strony no jest to jakieś tam też zagrożenie, więc...
Jak najbardziej chyba.
Jak najbardziej.
No oczywiście wszędzie są to.
Myślę, że wskazane byłoby, żeby była.
Tak.
Tak?
Tak.
No już mówi się, że te małe reaktory S M R-y mają, są w planach i do końca dekady mają powstać.
Niech nam ruszą troszeczkę, to będziemy inaczej odpowiadać.
Potrzebna jest większa ilość energii, a my nie mamy ani energii z wody. Wiatrowa jest taka trochę nie do końca.
Mhm.
No to coś, coś nad czymś trzeba myśleć.
Mhm.
Elektrownia atomowa jest niezbędna, powinna naprawdę być już dawno w budowie.
Myślę, że nie.
Nie? Dlaczego?
No nie wiem, jakoś tak boję się.
Jestem za tym.
Moim zdaniem tak.
No myślę, że chyba tak, no bo to jest, no brakuje nam energii, czystej energii, no tylko żeby była technologia nowoczesna i żeby nic się nie stało.
Czy w Polsce powinna powstać elektrownia atomowa?
A niech powstanie.
Dla mnie może tutaj nawet staną.
Nawet tutaj na środku skrzyżowania?
tak, Nawet tutaj.
No ale to wtedy auta by nie miały gdzie przejeżdżać.
A to, to będą jeździć dookoła. <laughs> Nie no, przesada w centrum, ale dla mnie to może w każdym miejscu stosownym, że tak powiem, nie?
Może powstać. Świat jest nowoczesny, dlaczego nie? <laughs> Nie, no nie wiem, raczej nie.
Przydało, nie?
Przydałoby się własną elektrownię mieć, nie?
No, lepiej by było.
Lepiej by było z prądem i ogólnie chyba.
Boi się pani drugiego Czarnobyla?
Tak.
Tak?
Tak.
No ale to myśli pani, że to aż tak byś mogło się stać?
Tak.
No we Francji, w Niemczech to przecież są takie...
to Co? To jest niezdrowe.
Niezdrowe.
Nie, kiedyś nie było takich rzeczy za dawnych czasów i ludzie żyli.
No właśnie.
Po sto lat, a teraz żyją po czterdzieści.
No właśnie, ma pani jakieś obawy z tym związane?
Nie, specjalnie nie mam. No szkoda, szkoda może środowiska, no bo gdzieś tam powstanie, gdzieś te odpady trzeba magazynować, no ale węgiel to już przeszłość.
nie.
Jestem już tak, tak stary, że zanim wybudują, to już mi to nic nie będzie robiło.
Czyli po prostu niech budują, bo pan i tak się tego nie doczeka.
Mniej więcej można tak powiedzieć.
Nie, ba nie bałyby się pani, bo tutaj mówi się o drugim Czarnobylu.
nie, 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 nie przesadzajmy. Awarie się zdarzają i zdarzać się będą.
Czy by to była atomowa, czy taka jakaś.
<laughs> Wie pan, obawy to są czasami przy przejściu przez jezdnię.
<laughs>
Także, także wszelkie obawy mogą być. Tym niemniej ileś tych elektrowni na świecie funkcjonuje i funkcjonuje.
Mhm.
Ja myślę, że są coraz lepsze, coraz bardziej bezpieczne.
Teraz są już technologie takie, że myślę, że...
Że byłoby bezpiecznie.
Oczywiście, że
Czyli co, ludzie, obudźcie się, jest to potrzebne.
No jest to potrzebne, no jest to potrzebne, no jest to w każdym niemalże kraju europejskim. No nie we wszystkich, ale są.
No wie pan co, to jest zawsze jakieś tam niebezpieczeństwo, jeżeli chodzi o zagrożenie, jeżeli awaria, przypuśćmy, takiej elektrowni, to może spowodować jakieś skutki, prawda?
To jakie korzyści płynęłyby z takiego...
Tańsza energia, mhm. Oczywiście.
No wie pan, no ja tu ekonomistą nie jestem, ale na pewno zawsze źródła odnawialne czy atomowe zawsze były konkurencyjne.
Tańszą energię, niezależność energetyczną od innych źródeł.
Powiedzmy sobie szczerze, ostatnio właśnie oglądałam program, było o Szwajcarii, która ma y, energię odnawialną z wody, ale również mają energię atomową. No I mają, i są zadowoleni.
I jak? Rachunki byłyby niższe wtedy?
No może i by były, to wszystko zależy od rządu. No, ale myślę, że może się postara pan Tusk.
A... O, to w to trzymamy kciuki za pana Tuska. To czy rządzący według pani zajmą się tym, czy znowu to przejdzie bez echa?
nie, Nie, przejdzie bez echa. Oni mają, teraz się czym innym zajmują, nie tym, co jest w Polsce potrzebne.
Ale mówi się już o jednym reaktorze, że ma być gdzieś stawiany.
Ja myślę, że się zajmie rząd.
Tak? Dadzą radę, do, dowiozą.
Myślę, że zajmą się. To tak szybko na pewno nie będzie, ale myślę, że się zajmą.
Może się zajmą, bo jeżeli to wszystko zależy od finansów, nie?
No to ja tak się polityką to nie interesuję za bardzo, bo to nie moja działka, ale chciałabym, żeby to właśnie rozwiązali w jakiś porządny sposób, dlatego że to, co się teraz dzieje z energią, to jest tak drogie.
No pan na razie musi wyczyścić trochę skórę z tego, co się namnożyło w Polsce.
Aż tak?
Aż tak, panie.
No, a...
No bo to panie takiego kur... nie widziałem, jak ten rząd był.
Ale...
Trudno wyczuć, rząd się zmienia i zmieniają się, kurde, podejścia do tej sprawy, nie?
A czy uważa pan, że rząd podejmie jakieś kroki działania w tym kierunku za, w tej kadencji już?
W tej kadencji chyba tak.
Czyli rząd nie powinien ich, jej budować?
A w, nigdy w życiu. A, a Niech sobie wybudują tam na Wiejskiej.
Czy rząd podejmie się działania?
No myślę, że tak, no bo to jest zaplanowane, że, że ma być ta elektrownia.
A czy powierzenie takiej wielkiej inwestycji w energię atomową, powierzenie jej rządu, rządowi Tuska byłoby czymś rozsądnym?
A dlaczego nie?
No, no właśnie, właśnie pytanie, jakby to wyszło.
A właśnie, a dlaczego Tuskowi? A jak Kaczyńskiemu można by było?
No chyba jemu to jeszcze bardziej bym się bał to robić.
ja Bym się bała i ja bym mu nic nie powierzyła, no.
Mhm. Czyli te, Tusk da radę.
Da radę.
Da radę, wierzymy w to głęboko.
Wierzymy głęboko, tak.
Co za różnica, jaki rząd?
Bo i tak nie zdążą przez te pięć lat.
No, nie wiadomo, czy zdążą, czy nie zdążą, ale I tak Tusk jako taki, ani rząd tego nie buduje, tylko są od tego specjaliści.
Proszę pana, no pewne przygotowania, przynajmniej geologiczne, jakieś zostały już poczynione.
No to już dwadzieścia lat temu chyba.
E, nie, no ostatnio chyba partia rządząca też w tej kwestii pracowała nad tym, prawda? I myślę, że no, kontynuacja jest w tej chwili potrzebna. Specjaliści.
A czy w Polsce powinniśmy przechowywać broń atomową od U S A?
Nie, to, to bez sensu, absolutny bez sensu.
No, ale
Myślę, że z porozumieniem NATO i z... To tak.
Mhm.
Wolałabym nie.
Jednak, jednak nie.
Wolałabym nie.
O to już raczej nie.
Tutaj jestem tak pół na pół. Jeżeli będzie u nas broń, broń atomowa, to będziemy jednym z głównych celów też ewentualnego ataku Putina. Także nie, nie mam swojego zdania na ten temat.
No nie, nie, to Koniecznie nie.
nie. To kompletnie nie.
Nie, ale i pewno i tak są jakieś silosy, gdzie są pochowane te kurde.
O których nie wiemy.
O których nie wiemy.
A nie jest przechowywana?
Broń atomowa?
No.
Chyba na ten moment, jeśli jest, to o niej nie wiemy, a tak oficjalnie nie ma.
Ale Oficjalnie nikt nie powie tego, że jest przechowywana, tak?
To by musiało być gdzieś, no tak...
W tajemnicy.
W tajemnicy i tak, żeby nikt nie wiedział.
Nie przeszkadza też mi to, bo broń atomowa jest tak blisko nas tutaj dookoła, czy to jest to samo, co z elektrownią atomową. Jesteśmy otoczeni.
A czy Polska powinna przechowywać broń atomową?
Nie.
Nie, też
nie. Nie, nie, nie.
Raczej nie.
Raczej nie.
No wie, wie pan, to jest, to jest to, że nam na przykład tej broni nie można byłoby użyć, gdyby Stany Zjednoczone nie wyraziły, przypuśćmy, na to zgody, prawda? No ale wydaje mi się, że u nas nie powinno być broni atomowej.
Czy w Polsce powinniśmy przechowywać broń atomową od U S A na przykład?
Nie, nie, nie.
To już...
Ja jestem przeciwna Amerykanom, także...
Ale czy w Polsce powinniśmy przechowywać broń atomową od U S A?
Panie, to są debile. Panie, to aby pan szczuje idiotów.
Dlaczego?
Panie, no, pie... no przecież pani taki pierd... Putinek i cała reszta z Chińczykami, panie tylko czekają. Żeby...
Tak?
No oczywiście, panie.
Czyli, czyli to byłaby prowokacja?
Myśmy nie rozpoczęli, tylko Polska. No bo a w Polsce są idioty, gdzie kur... Panie, wie pan, co może zrobić. Panie, wszystko spier...
Przechowywać?
Te, teoretycznie tak.
Teoretycznie tak.
Tak.
Powinna być na miejscu.
Powinna być W razie czego, ale nie za dużo.
W razie potrzeby.
Nie za dużo.
Nie za dużo, żeby nie było za dużo.
Powiem szczerze, ja nie jestem za tym. Są różni, różne charaktery, są różni ludzie, czasami pod wpływem jakichś używek.
Nie jest pani.
Nie.
Nie, to tutaj stanowczo.
Stanowczo nie.
Czekamy już prawie dwadzieścia lat i najprawdopodobniej poczekamy kolejne dwadzieścia, bo pierwsza elektrownia jądrowa ma powstać dopiero w dwa tysiące czterdziestym roku. A jakie jest wasze zdanie? Potrzebujemy takich inwestycji? Możecie podzielić się swoją opinią w komentarzu i oczywiście nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Cześć!